Słuchajcie, dzień dobry. Mamy 9:19. 9:19. I to jest obecnie widok z okna mój. Jest taka mgła, że nie widać niczego. Po prostu jedna wielka biała chmura. Słuchajcie, jest 10. A mgła nadal jest taka, jaka była. Co śmieszniejsze, nie działa mi internet zbytnio, więc film się nie chce przesłać do końca. Nie otwiera mi się PicMonkey, żeby zrobić miniaturkę, więc ogólnie słabo, słabo, bo wszystko idzie nie tak w tym tygodniu, słuchajcie, nic nie idzie tak, jak powinno. No idę teraz zrobić śniadanie, ale nie będę brała kamery, bo chcę zrobić to jak najciszej, bo Megan jeszcze śpi, więc wrócę do Was już ze śniadaniem. Zobaczcie, jak to przerażająco wygląda, słuchajcie. Jest biało. Jest po prostu biało na zewnątrz. Wszędzie. To naprawdę wygląda bardzo creepy. Przychodzi mi na myśl dwa seriale mi przychodzą na myśl. Stranger Things i American Horror Story. Kiepsko, kiepsko. Słuchajcie, mam i moje śniadanko. Tutaj jedno jajko nie przetrwało obierania. W ogóle bardzo ciężko się obierały. I tak, będę teraz szamać. Słuchajcie, właśnie się zorientowałam, że zapomniałam wczoraj otworzyć kalendarza, więc musimy otworzyć szesnastkę. 16 za wczoraj. U, mamy kuleczkę. I 17, 17, 17 mamy tu. I drugą kuleczkę. Jej! Oj! <laughs> Serio? Mamy dwie kulki. Okej.
Zabieram tą i zabieram tą. Jak na razie to jest wszystko z rzeczy, które biorę. Tutaj mam ciuchy, mam dosłownie 3 bluzki i tutaj też mam kilka rzeczy, więc mam obudowę, dwie pary okularów, jedne przeciwsłoneczne, drugie to moje Harry Potter. Tutaj mam biżuterię całą pochowaną. I mam tak, jedne spodnie, szalik w małpy, więc zajawka, koszulę w kratę i jedną koszulkę i pod spodem mam prezenty, więc nie będę ten. A to jest wszystko, reszta to będą prezenty najprawdopodobniej, więc nie wiem, czy będę mogła wam pokazać. Teraz chyba będę musiała iść na chwilę do Primarka, bo jeszcze muszę właśnie dwa prezenty wyczarować. <laughs> I później będę siedzieć w domu, bo jest już 15, a ja jadę dzisiaj do pracy, więc muszę się jeszcze chwilę przespać. Także tak. Będę wam dawać znać. Więc dzisiaj vlog będzie pewnie dość krótki. Sorcia. Idziemy. Idziemy, idziemy do Primarku, idziemy do Lidla. They took my money? Yes. Do you have the keys?
I do, I think, yes.
Okay. Yeah, you should have. From yesterday. Let's go then.
Wait, in there in my room.
Got them? Come on! You're closing the door. Remember. Yay. <laughs> Oh, but it's still like, where did it came from?
I know.
Patrzcie, nie ma mgły. Myślałam, że będzie mgła, a nie ma mgły. Jest tylko zimno.
Yep.
Yep. <laughs> That's so cute.
No idea.
Słuchajcie, wróciłam, natomiast kupiłam w Primarku tylko i wyłącznie prezenty, które... Kupiłam tylko prezenty, których mi brakowało, więc ich nie pokażę. Natomiast pokażę Wam, co sobie kupiłam do jedzonka. Kupiłam sobie cheese twists i Pringles salt and vinegar. Mam puszkę Pepsi, mam zrobiony napój z, jak to się nazywa, cranberry? Nawet nie wiem po polsku, jak to się nazywa. I będę zaraz oglądać Harry'ego Pottera i później idę spać, żeby się chociaż zdrzemnąć przed pracą chwilkę, także tyle. <laughs> Słuchajcie, oglądam sobie randomowe filmiki Declutter Vlogs i nadrabiam vlogmasy i nadrabiam komentarze, ponieważ przez 2 tygodnie nie działało mi dodawanie komentarzy na YouTubie, więc teraz spamuję wszystkich komentarzami, sorry.
Mam trzecią już herbatę, także trzy ogromne kubki już wypiłam. Niestety dzisiaj jest dzień jaki jest. Jutro za to będzie zabiegany. No ale nie będzie źle.
Hello everybody, in today's video for 24 Days of Sewella, I'm going to be testing some Christmas Pinterest ideas. I like getting crafty, it's something that I always did with my